Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję za poruszenie sprawy ochrony wyborów. Ja na jednym z poprzednich spotkań w Warszawskim Klubie Gazety Polskiej zachęcałam już Państwa do uczestnictwa w tym projekcie. My w klubach Gazety Polskiej przyjęliśmy nazwę Strażników Wyborów. Będę jeszcze Państwa do tego zachęcać, motywować i będziemy razem się szkolić, współpracować. Ale na razie w ciągu najbliższych dni i tygodni mamy wspólnie bardzo ważną sprawę do załatwienia i teraz będziemy o tym rozmawiać. To jest sprawa, która dotyczy Warszawy i mieszkańców Warszawy, ale tak naprawdę skupia jak w soczewce, właściwie pokazuje całą politykę Platformy Obywatelskiej, nie tylko w Warszawie, ale w Polsce, politykę krajową i stosunek Platformy Obywatelskiej nie tylko do mieszkańców Warszawy, ale do wszystkich obywateli. To jest ich pomysł na Polskę. Mówię teraz oczywiście o referendum, o pomyśle, projekcie Prawa i Sprawiedliwości dotyczącym referendum przeciwko drożyźnie warszawskiej. Wielu z Państwa przyłączyło się już do tego projektu w ten sposób, że zbierają Państwo podpisy, ale bardzo proszę Macieja Wąsika, radnego miasta stołecznego Warszawy, żeby nam jeszcze raz przybliżył ten projekt.
Szanowni Państwo, w Radzie Warszawy, która decyduje o najważniejszych naszych sprawach tutaj na szczeblu lokalnym, rządzi Platforma Obywatelska. Na 60 radnych oni mają 33, mają bezwzględną większość. W związku z tym przeprowadzają tak naprawdę wszystkie swoje projekty, nie licząc się ze zdaniem opozycji. Platforma Obywatelska planuje sprzedać, od dawna już planuje, ale dopiero teraz, po ostatnich wyborach było to możliwe, Stołeczne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Jest to największa spółka miejska, która dostarcza do państwa domów ciepło. Od polityki tej spółki zależy, ile będziecie płacić czynszu, bo ciepło jest w czynszu. W niektórych miastach polskich to ciepło zostało, te spółki cieplne zostały sprywatyzowane, zostały sprzedane zagranicznym inwestorom i wszędzie w tych miastach ciepło wzrosło. SPEC jest bardzo dobrą spółką miejską, najlepszą spółką miejską. Prowadzi w miarę przyjazną politykę cenową dla mieszkańców w tej chwili. Inwestuje ogromne ilości pieniędzy, które my płacimy w czynszu, właśnie w rozbudowę tej sieci, w ulepszenie i osiąga jeszcze zyski i zasila budżet Warszawy.
Hanna Gronkiewicz-Waltz zapisała w budżecie tegorocznym przychody z prywatyzacji SPEC-u na poziomie 750 milionów złotych. To jest tyle, to jest niewiele więcej niż SPEC przez ostatnie 4 lata zainwestował w nowe rury, w nowe kotłownie, w rozbudowę sieci. To jest wyprzedaż, klasyczna wyprzedaż majątku narodowego. Grozi nam wzrost cen ciepła i utrata kontroli nad najlepszą spółką miejską, która co roku wpłaca do kasy miasta dywidendy. To jest rzecz pierwsza. Druga rzecz to 26 maja Rada Warszawy uchwaliła taryfy na wodę i na ścieki na poziomie 30% wyższym niż dotychczasowe. Ja już dostałem do domu, moja wspólnota mieszkaniowa mi przysłała nowy wymiar czynszu, tak? Będę płacił dużo więcej. Państwo pewno też. Tak jest. W połowie sierpnia rosną ceny biletów autobusowych i tramwajowych. Dotychczas bilet jednorazowy kosztował 2,80, będzie kosztował 3,60, aby docelowo kosztować 4,80. Szanowni Państwo, ostatnia rzecz, taka bardzo bulwersująca, to także Rada Warszawy na początku czerwca uchwaliła wzrost cen żłobków w ramach polityki prorodzinnej. Żłobki w Warszawie, opłata za żłobki w Warszawie miała wynosić nawet 1170 zł za dziecko. Pani Hanna Gronkiewicz-Waltz na szczęście po naszych atakach wycofała się z tego, ale i tak podniosła ceny. Żłobki będą kosztować około 500 zł za dziecko. Czy to jest polityka prorodzinna? Dodam, że w zeszłym roku nie zbudowano żadnego nowego żłobka. W związku z powyższym w ramach tej polityki zdecydowaliśmy się zrobić referendum w Warszawie. Referendum, które może doprowadzić, że Hanna Gronkiewicz-Waltz będzie musiała wycofać się z podwyżek cen. To znaczy wynik referendum lokalnego jest dla władz Warszawy obligatoryjny. Ale żeby do tego referendum doszło, to musimy zebrać, proszę Państwa, 140 tysięcy podpisów. Akcję prowadzimy od 3 czerwca. Mamy około 80 tysięcy podpisów. Mamy bardzo dużo rozpuszczonych już wśród ludzi list, one będą wracać, ale przyszliśmy tu także po to, żeby poprosić Warszawski Klub Gazety Polskiej o pomoc.
Kiedy wchodziliście tutaj Państwo, młodzi ludzie rozdawali ulotki i listy do zbierania podpisów. Mam nadzieję, że większość z Państwa ma te listy. Jeśli nie, leżą tam jeszcze na stoliku. Chcieliśmy bardzo poprosić Warszawski Klub Gazety Polskiej, czyli Państwa tak naprawdę, o zbieranie podpisów wśród znajomych, wśród sąsiadów, wśród rodziny. Poproście ich o podpisanie się pod tymi listami. Jesteśmy bardzo blisko tego, żeby zebrać, no niecałe nam potrzebne 140 tysięcy, to jest 10% wyborców Warszawy, ale jesteśmy bardzo blisko, żeby zebrać te 140 tysięcy podpisów. Potrzebna nam jest Państwa pomoc. Prosimy o to. Zbieramy podpisy do końca lipca.
Proszę Państwa, możemy się tak umówić. Tutaj się zwracam do Państwa. Jak Państwo słyszeli, jeszcze tych podpisów trzeba trochę zebrać. I ja myślę, że to Państwo są tą najbardziej świadomą częścią społeczeństwa warszawskiego, dlatego że Państwo wiedzą o tym. Przecież Hanna Gronkiewicz-Waltz i radni Platformy Obywatelskiej nie chwalą się tym, co chcą zrobić, więc przeciętny mieszkaniec Warszawy nawet nie wie, co go czeka w tym zabieganiu. Nie wie, on po prostu nie ma o tym pojęcia. Więc kto, jak nie państwo, ma mu o tym powiedzieć, poinformować. Tak naprawdę każdy z nas może zaangażować się, poświęcić temu kilka godzin, ale to pomnożone przez nas wszystkich da efekt. Myślę też, że Państwo mogą liczyć na to, że nie tylko zwolennicy czy sympatycy Prawa i Sprawiedliwości będą te podpisy Państwu składać. Nie, to dotyczy portfela każdego mieszkańca Warszawy. Także liczę na Państwa mobilizację i możemy umówić się tak, że za tydzień, jak Państwo wiedzą, jest spotkanie z panem ministrem Antonim Macierewiczem. Będzie prezentacja Białej Księgi, na którą bardzo serdecznie zapraszam. A przed tym spotkaniem bardzo proszę, aby osoby, które podejmą się tego zadania, kto z Państwa się podejmie? Bo ja się podejmę. Mało.
Mało rąk.
Mało. Proszę Państwa, im więcej osób, tym mniej godzin. Bardzo Państwa proszę. Mają Państwo sąsiadów, rodzinę. Można pójść na bazarek.
Proszę Państwa, ja jednak liczę na to, że Państwo wychodząc zbiorą te kartki i zapewniam Państwa, że na osoby, które zbiorą najwięcej podpisów, te osoby otrzymają specjalne przywileje. Ja nie będę mówić na razie jakie, będziemy to stopniować, ale już za tydzień może Państwa spotkać bardzo miła niespodzianka, ale trzeba spełnić określone warunki. Konkurs ilości podpisów.
Szanowni Państwo, tu jest na sali około 500 osób. Gdyby każdy zebrał 10 podpisów, to jest 5000. To jest bardzo, bardzo dużo. To jest ilość, która sprawia, że będziemy naprawdę dużo bliżej do zebrania podpisów. Szanowni Państwo, ja wierzę, że się uda. Mariusz Kamiński też wierzy, prawda?
Proszę Państwa, jest jeszcze taki aspekt tej sprawy. My w ten sposób wyrażamy swój sprzeciw. Teraz dotyczy to nas, mieszkańców Warszawy, ale my możemy pokazać całej Polsce, co myślimy o pomyśle Platformy Obywatelskiej na Polskę i na nasze kieszenie. To zależy od nas. Także proszę Państwa, za tydzień spotykamy się. I jeszcze jedno, proszę Państwa, jeżeli my nie zrobimy tego, to my nie możemy potem krytykować, że coś jest nie tak. Automatycznie odbieramy sobie prawo do tego.
Szanowni Państwo, jeszcze dodam jedną rzecz. Jeżeli ktoś z Państwa nie będzie mógł przyjść za tydzień tutaj i przynieść te podpisy, to zawsze można je albo przynieść, albo przysłać do warszawskiej siedziby Prawa i Sprawiedliwości na ulicę Koszykową 10. To jest łatwy adres, to jest Koszykowa blisko placu na Rozdrożu. Ja tam jestem codziennie od 10 do 17 powiedzmy. I bardzo prosimy o Państwa aktywność. Albo na następne spotkanie Klubu Gazety Polskiej, albo pocztą, bądź też osobiście na Koszykową 10 do siedziby Prawa i Sprawiedliwości. Osoba podpisująca musi być dopisana w Warszawie do listy wyborców. To znaczy, jeżeli głosuje w Warszawie, to może się podpisywać. To jest bardzo dobre pytanie, bo referendum dotyczy tylko Warszawy, czyli tylko te osoby mieszkające w Warszawie, które głosują.
Ja chciałam podpowiedzieć, że bardzo dobrze byłoby zbierać w przychodniach i w szpitalach, bo tam jest duża rotacja ludzi.
Bardzo dobry pomysł.
To jest bardzo dobre,
Bardzo dobry pomysł.
Bardzo dobry pomysł.
ludzie po prostu mają dokumenty przy sobie i wtedy mogą właśnie.
Dobrze, no to. Ale przepraszam, ordynatorzy w szpitalach zabraniają. Zbieraliśmy podpisy na Kaczyńskiego przy wyborach prezydenckich, nas przegonili. Ale najwięcej zebrali.
Proszę Państwa, jakby kończąc też, no bardzo, bardzo gorąco do Państwa apeluję o wzięcie udziału w tej akcji. Że wydaje mi się, że tylko w ten sposób możemy pokazać tej niesłychanie aroganckiej władzy, władzy Platformy Obywatelskiej, że są obywatele, aktywni obywatele, którzy do pewnych rzeczy nie dopuszczą. Mamy pewne instrumenty, one od nas wymagają aktywności, determinacji, zaangażowania, ale mamy instrumenty. Mamy instrumenty. Także naprawdę ogromnie wiele od nas zależy. Możemy zmienić Polskę w różnych momentach, w różnym stopniu, prawda? Ale nawet tutaj oni mają poczucie pełnej bezkarności. Nikt ich nie kontroluje, nie liczą się z opozycją, mają samodzielną większość w Warszawie. A nagle okazuje się, że obywatele pokażą im nie. Pokażą im gest Kozakiewicza. Nic z tego, cieszycie się tą większością, ale musicie się z nami i tak liczyć. Może część z nas popełniła ten błąd, prawda? Ci tak zwani młodzi, wykształceni z wielkich miast, bardzo naiwni, którym wydaje się, że Platforma reprezentuje ich interesy i dzięki temu rządzicie. My dzisiaj pokazujemy tym właśnie młodym, inteligentnym, ciężko pracującym ludziom, którzy oboje pracują, którzy mają dziecko, które odsyłają do przedszkola i do żłobka. Co im funduje władza Platformy Obywatelskiej, na którą głosowali być może? Kto reprezentuje ich interesy? Czy na pewno ci? Czy oni zdają sobie sprawę, jak żyje przeciętnie zarabiający mieszkaniec Warszawy? Jak ciężko jest związać koniec z końcem przeciętnemu człowiekowi? Mówię o tych ludziach, którzy rządzą w tej chwili w Warszawie i którzy w wyniku być może naiwności, po prostu zwykłej naiwności zagubionych być może młodych ludzi, którym wydaje się, że wypada głosować na Platformę. Pokażmy im też, kto reprezentuje ich interesy i jak z ich interesami podstawowymi, prawda? Kiedy młody człowiek założył rodzinę, ma dzieci, na kredyt kupił mieszkanie, żeby rozpocząć normalną egzystencję, kiedy mu szaleje kurs franka, prawda? A pani Gronkiewicz-Waltz w każdej sprawie podwyżki. Komunikacja miejska podwyżki, żłobki podwyżki, przedszkola podwyżki, woda podwyżki, ścieki podwyżki.
Użytkowanie gruntu.
Tak? A jak starsi ludzie, którzy mają emerytury, renty, prawda, z tego się utrzymują, jak mają funkcjonować w tym mieście, jak mają normalnie żyć? To są przecież elementarne potrzeby. A jednocześnie, proszę Państwa, sprzedaje się najlepszą spółkę miejską, perłę w koronie, SPEC. Proszę Państwa, to jest największa spółka ciepłownicza, jeżeli chodzi o infrastrukturę, w całej Unii Europejskiej. W Europie tylko Moskwa i Kijów jest większa, ma większą sieć ciepłowniczą. Warszawa jest największa w Unii Europejskiej.
I w całkowitej tajemnicy radni, Maciej Wąsik, szef klubu radnych opozycyjnych, nie może doprosić się podstawowych informacji na temat prywatyzacji, która jest rozpoczęta. Odmawiają podstawowych informacji. Proszę Państwa, kiedy nasz klub w Radzie Warszawy zażądał sesji nadzwyczajnej, to oni arogancko zbojkotowali tę sesję. W ten sposób nie było kworum, nie dopuścili do dyskusji, żeby mieszkańcy mogli przyjść i posłuchać, co się dzieje w naszym mieście. Ogromna prywatyzacja, to jest w skali Polski, w skali Europy wielka prywatyzacja. Co przeciętny mieszkaniec Warszawy o tym wie? Nic nie wie. Proszę Państwa, ta prywatyzacja trwa już jest kolejny etap. Jest już ponad 3 inwestorów. Jeden to pan Kulczyk, który bardzo chce kupić. Proszę Państwa, to jest naturalny monopol. SPEC jest naturalnym monopolistą, proszę Państwa, w Warszawie. My nie możemy powiedzieć, dziękujemy Specowi, idziemy do konkurencji, która ma niższe ceny. Nie. Tutaj pokolenia powstawała ta sieć, prawda? Nasi dziadkowie tę sieć budowali. Jaki jest sens prywatyzowania naturalnego monopolisty? Nie ma żadnego sensu. To jest instytucja publiczna, która ma służyć mieszkańcom i te ceny mają być przyjazne dla przeciętnie zarabiającego mieszkańca Warszawy. Pokażmy im, naprawdę pokażmy im, że do tego nie dopuścimy. Mamy formalne instrumenty, one wymagają bardzo dużego wysiłku z naszej strony, nas jako obywateli. Ale pokażmy tej władzy, że jesteśmy w stanie się zorganizować, że jesteśmy w stanie im pokazać, że nie ma zgody na pewne działania. Bardzo do Państwa o to gorąco apeluję. I w ten sposób naprawdę zmienimy Polskę. Już w październiku zmienimy Polskę.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Liczymy na Państwa.